Dzień dobry, proszę Państwa. Niby zwykły dom, ale tak naprawdę niezwykły. Jesteśmy w gościnie u pani Ani i pani Ali. Pani Aniu, macie takie piękne fartuchy. To i tak pamiętacie, jak mama się ubierała, babcia?
Tak, mama też taki miała fartuszek, albo taki do połowy zawiązywany i to mamy został się fartuszek. To gdzieś, tak, ale to może ja kupowałam go, już nie pamiętam, <laughs> jak to było.
Ten? Ten?
A mój to jest uszyty przeze mnie fartuszek, tak, o, kawałek płótna, no już później były takie emblematy doszyty i no jest to zdobny.
Aha, no ja też zdolna.
Kiedyś to na wsi żadna gospodyni bez fartuszka się nie mogła obejść i chustki na głowie, żeby nie powpadały włosy do tego, co się robiło.
Wszyscy mieli.
I właśnie tak wyglądały gospodynie wiejskie. A tu jeszcze, co najważniejsze, dusza tego domu to jest piec, który został no, odbudowany jakby i grzeje, ale
A gdzie są gorąco, normalnie grzeje, no.
Aha, no.
na dwie strony, pan zobaczy, także nie tylko jedna strona grzewcza, tylko tak, po prostu wykorzystane do maksimum powierzchnia grzejna.
I tu jeszcze tu. Z drugiej strony też.
Ale proszę Państwa, tu widzę wiele pięknych pamiątek. Opowiadajcie mi, dziewczyny.
Tak, to wszystko mama to robiła. To znaczy, gdzieś jedną rzecz kupiła, ale wszystko robiła. Poduszeczki sama robiła, jedną i drugą poduszeczkę, te jasieczki.
Haftowane.
To na szydełku, to szydełkowe, bo mam takie jeszcze robione jakby czułenkiem.
Na szydełkowe.
To tak robiła. A to jest, a dywany też zamawiała, wełnę dawała i zamawiała do tkania.
A tu można zobaczyć ten
A to
A to jeszcze taki
dywanik.
takie przebierańce takie.
inny też, przebierańce to chyba, taki nie, o, proszę bardzo.
Mhm. O takie też.
To dużo pracy wymagało, żeby...
No i tu takie dużo, dużo.
Bardzo, no to tak naprawdę to u każdej tutaj gospodyni w zimie stały krosna.
Tak. No.
Tylko już, żeby utkać dywan, no to trzeba już było naprawdę kogoś, kto się na tym zna, no i dużo czasu poświęcić.
Mhm.
Ale większość takich, czy worki, czy narzuty, obrusy z lnu były tkane, później były wybielane, bo tu rzeczka płynie, także to były później wybielane, wynosiło się rano, raniutko na trawę, póki trawa jeszcze jest mokra, rosa na trawie.
A worki, tak. Mhm. Mhm. Na trawę. Mhm.
Później w południe, jak to już przeschło, dalej się moczyło w rzece i na następną stronę.
A tutaj co mamy?
A to mama chyba sama robiła, bo to przywiozła. Jak wyszła za mąż, to już to miała. To kiedyś panny robiły same obrusy.
To może z 80 lat ma.
Tak, tak. Ma.
O.
O, czekaj, czekaj, to nie na tą stronę.
Tak, to jest robione.
To robione.
Mhm. O.
O, taki.
No fajna pamiątka, bardzo, Ania. Nawet takiej nie widziałam u siebie.
To sąsiadka mnie w Bielku miała.
A to twoja mama była nie z Karakul, to aż tam pod zabudowem, to tam pewnie co innego robiły, nie?
Pod zabudowiem. Tak, tak. Albo moja sąsiadka tam była też, Bielsk, to też o taki miała.
Tak.
No i oto tak, też takie.
No.
A tutaj?
A tu też takie robione.
To też podobne, tylko że to już jakby takie masywniejsze.
Już inaczej. Mhm.
I o, tamte takie rzadziuchne, a to już jest inny dywan.
Taki inny dywan. Taki, to nie dywan,
To nie,
I wzór też w ogóle.
tylko może na stół.
to na stół, taka to serweta na stół była.
Na stół. Serweta, o, właśnie.
O, to.
Taka. No
Ależ
O, jeszcze o się zachował ręcznik taki, no to już u każdego musiał być taki ręcznik.
i jeszcze
I on gdzie wisiał?
tam, gdzie woda, gdzieś tam mam, no, gdzie woda wisiała.
Tak, do woda. Tak, gdzie woda, były takie etażerki, jak kiedyś pamiętam, tu kubeczki i tutaj jeszcze był taki wieszaczek, o tu i tak to wisiało przy wodzie.
Tak, tak. Mhm. Tak. I to wisiało.
Także to też jest utkane płótno. Tutaj była to też mereżka tak zwana, była robiona ręcznie na szydełku.
Takie mereszka. To też ręcznie trzeba.
No i później jeszcze te wyszywanki.
Wyszywanki takie. No i ten obrus to też mamy, wyszywała sama. Taki. Gdzieś widziałam taki kolorek gdzieś tam.
piękny obrus.
Tak.
Ale proszę Państwa, to nie wszystko.
A tu jeszcze takie pasiaki.
A tu, tak, o te pasiaki to jeszcze do tych jakby dywanów, to one chyba były pierwsze te pasiaki.
Mhm. Tak.
Tu najprościej było to, o to utkać, bo tutaj takie wzory. Tamte to już były trudniejsze.
Mhm.
No a to już jakby jest z późniejszego okresu, ale to też to moja ciocia, która w tej chwili nie może, bo zachorowała, ale o, ona takie obrusy na szydełku.
Bardzo ładnie.
No i tutaj część ludzi kupowało od niej, bo ona to robiła, bardzo to lubiła robić, teraz już po prostu nie da rady, ale to jeszcze przekazała dla mnie, ten obrus mam na pamiątkę.
Bo już zdrowia nie ma.
U nas, Pani Alu, tak jakoś, nie wiem, te rękodzieło każda potrafiła gospodyni zrobić, ale nie do końca było doceniane.
No kiedyś tego nie cenili, a teraz się wraca do tradycji. I ci, co powyrzucali to, bo bardzo dużo tak się
No to prawda.
Mhm.
zrobiło, że aj, to stare, niepotrzebne.
Bo już obrusy były plamy odporne i tego, to już to...
Nie. Tak, ale zachować od zapomnienia. To są nasze korzenie, to jest nasza tożsamość. My musimy, naród bez tożsamości to jest ubogi bardzo. Także chcemy my to, przechowując, chcemy po prostu zachować to od zapomnienia.
Pani Aniu, ile osób pozbywało się pieców?
Dużo, dużo bardzo.
Bardzo dużo. I też żałuję, nie?
Ja nie pozbyłam się, bo chcieli mi, żeby centralne zrobić, a ja mówię, że ja tam centralnego nie chcę, bo więcej trzeba palić. Jak centralne, to zaraz kaloryfery są już, nie palić, to już zimno jest. A ja sobie napalę cały dzień. Dzisiaj może 7:00 rozpaliłam i ciepło do tej pory. Już więcej nie będę palić, bo dzisiaj jest dzień słoneczny. Jak jest pochmurno, tak byle jak, to już wtedy, ale nie przepalam.
Pani Aniu, tu jesteśmy w pokoju, a mogę poprosić właśnie i może jeszcze piec został w kuchni.
Tak. Tak, proszę bardzo, jeszcze pójdziemy.
O, bardzo dziękuję, proszę Państwa.
<laughs> To jeszcze do kuchni.
Przejdziemy do kuchni. O, dywaniki.
Chodniki, to mama też, to wszystko mamy, ja to nie, nic nie tkałam.
O, ho, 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 ho.
<laughs> Ale pamiętam, jak krosny w starym domu stały krosna. I tu piec zachowany.
Piec zachowany.
I rano jak rozpalam, to sobie jeść to robię. A jak już wieczorem nie rozpalam, to na płytce gazowej, ale przeważnie tu raz, dwa zrobię.
Ale klimat.
Tak, ale taka jest opinia, że potrawy ugotowane na płycie takiej kuchennej, na ogniu, że tak powiem, w ogóle się różnią od tych, od
Tak. Są smaczniejsze.
Smakiem.
smakiem na gazu. Nie, na gazie to się nie da tego porównać. Ktoś, kto może nie
Inny smak.
Inny smak, tak.
znał tego smaku, to jemu jest obojętne, ale jeżeli ktoś posmakuje i takich, i takich, to jest różnica.
Mhm.
Tu sobie tak pulka można pulkaniem dogotować to wszystko i wtedy jest inny smak.
Pani Aniu, ale klimat w Karakulach.
Tak, moja znajoma, jak przyjeżdżała, to mówiła, że bardzo, mówi, że bardzo dobrze ona się czuje, bo przyjeżdżała tu do mnie i ona mówiła, i piec, tym piecem zachwycała się i zawsze stała pod piecem, mówię, muszę się pogrzać <laughs> przy piecu.
Ale jeszcze tam sypialka jest.
I tak się podobało ten piec i tamten piec.
Mhm. Właśnie, jeszcze sypialka jest, a tam można będzie przejść?
Jeszcze tak. No można.
Bo... O, <laughs> no bardzo dziękuję.
Bałagan. Wszędzie.
No nie wiem, czy bałagan, proszę Państwa. Myślę, że nie.
No o, poduszeczki są takie.
Poduszki!
I dywan piękny.
O!
I ten też taki tkacki to były, mama pewnie chyba zamawiała, bo nie tkała, ale chodniki, na worki, wszystko takie rzeczy tkała, jeszcze pamiętam. Jak...
Pamiętacie, panie, takie łóżka, że takie jeszcze te poduszki, takie
Tak, tak, u mojej teściowej.
Tak, tak. Te poduszki
się trzeba było jeszcze odpowiednio tam...
A to na nie trzeba było napowietrzyć.
położyć.
Za każdym razem, jak się na przykład na nich spało, to rano to nie było, że tak o, do kuferka, czy tam do czego, do tej upchać już nie.
Mhm.
To trzeba było napowietrzyć, napowietrzyć, bo to było pióro, a pióro wiadomo wymaga napowietrzenia i to były takie poduchy, a jeszcze jakie te były na poduszkach tych pokrowce haftowane.
Haftowane właśnie takie były, jeszcze ja mam takie ze wstawkami, te pościele, ale nie używam, leży, przepiory i dalej leży.
Mhm.
<laughs> To z takimi rogami właśnie i kołdra, nawleczka na pierzynę, czy tam na kołdrę też środki i po bokach i te poduszki takie są. No mogłam wyjąć, pokazać, ale ten. A to też, o to jest nie na szydełku, tylko na takim czułenku robione. Widziałam, pani w Krynkach też tak robi firanki. To takie właśnie oto.
Pani Stasia z Krynek.
Tak, pani Stasia.
<laughs> O, pan, to pan już odwiedził.
<laughs> Tak. Tak, byłem pani Stasi.
Właśnie ja widziałam
Aha, no.
Pani Stasia ma tak sprawne te ręce, to jest tylko podziwiać.
szkołę. Tak, tak, właśnie 82
Mhm.
Pani Stasia to warsztaty może robić tego.
lata.
No.
Na tym czułenku.
Tak.
To naprawdę to trzeba mieć wprawę.
I później z włóczki o takie robiła różyczki.
Mhm.
I tamtą drugą zrobiła. To dla siostra też ma, mówi, nie będę teraz spać, tylko będę. <laughs>
Nie, to trzeba zachować, bo spać to się zniszczy.
Zachowam.
O, i jeszcze co w starych domach.
Właśnie.
W starych domach zawsze były obrazy.
To znaczy tak,
Tak.
A rodzice?
to ślubna moich rodziców.
Mhm.
Obraz taki ślubny. No nie wyrzucam, niech wisi na pamiątkę. Później nie wiadomo, co będzie dalej, ale na razie powiesiłam.
Przekażesz dzieciom i jeżeli Magda na pewno, bo Magda jest taka sentymentalna i w ogóle, także na pewno to zachowa.
No dla Magdy, to dla Magdy tak. No ale i pamięta dobrze. I dziadka. Może z mamą tak więcej nie przybywała, bo jak później poszliśmy do miasta, ale dziadka to bardzo wspomina, bo ten młodszy jej synek to tu przychodził, jak chory nie chodził do przedszkola, to razem bawił się z dziadkiem. We trójkę posiadamy i on do dziadka, do mnie rzucał piłkę i tak musiałam dochować do śmierci tatę. Bo i mamę też dochowywałam.
To dziękuję pięknym paniom za chwilę opowieści, za te tradycje, że nie zanikają. Dzięki wam.
Tak, to dzięki nam powstało to koło. To nie tylko po to, żeby tylko gotować. Nie, my też robimy rękodzieło. Tylko teraz już może troszeczkę inne.
Tak. Ale Tereska, no, to bardzo.
Ale Tereska nasza, mamy taką Tereskę, która potrafi też wyczarować.
O, już takie nowocześniejsze, które później też będzie jako tradycja zostanie.
Mhm. To pani Teresę też spróbuję odwiedzić, bo to będzie po prostu kolejny bohater mojego filmu.
A zapraszamy, na pewno pani Tereska na pewno się ucieszy.
Zgodzi się i zgodzi się.
Ona ma całe ściany wiesz, udekorowane tym swoim rękodziełem. Teraz ostatnio to są na czasie jakby sówki, sowy robi. Ale jak będziemy w świetlicy u nas, to tam wisi taka sówka.
Pani Tereso, pani słyszy, jak dziewczyny panią rekomendują. No
Tak,
No tak.
nie pozostaje nic innego, jak naprawdę odwiedzić.
tak.
Jedna to umie robić, druga to i tak wymieniamy się między sobą, jak przygotujemy.
Karakule to mają moc.
Mają, mają.
Karakule to są króle, to jest nasze hasło.
<laughs> Karakule to są króle, niech tak zostanie. Bardzo dziękuję.
Jeszcze może powiem tak, jak wróciłam tu już na wieś, to koleżanki powiedziały, już jesteś zapisana w kole gospodyń, już bluzka tobie się szyje, spódnica też i nie miałam wyboru.
Dziękujemy panu bardzo.
Ja mówię, dobrze, jestem bardzo zadowolona, bo to jest odskocznia, bo w domu tylko siedzisz, coś robisz, a tak do ludzi wyjdziesz, podmaluje się i tak zupełnie inaczej, pożartujesz tego, taki człowiek doceniony jest.
Tak,
Inna energia.
Inna energia, tak, jak myślisz?
tak. I sam, i dowartościowany sam, że coś tam jeszcze potrafimy, robimy.
Tak, tak, możemy zrobić.
A czasami nawet i na hulajnodze ktoś odwiedzi.
No właśnie.
A no właśnie, aby częściej. <laughs>
<laughs> Dziękujemy bardzo za odwiedzenie nas.